Cross-selling i upselling mogą sprawić, że przychody Twojego sklepu online wzrosną, a jednocześnie poprawi się doświadczenie zakupowe klientów, jeśli robisz je dobrze. Ale jeśli zrobisz je źle, mogą zirytować, wkurzyć i zniechęcić kupujących. Dlatego strategicznie rzecz biorąc, Twoim celem powinno być wytworzenie sytuacji typu win-win, czyli takie poustawianie automatyzacji marketingowych, aby kupujący czuli się wsparci w udanych zakupach, a nie nagabywani. O, faktycznie, płyn do czyszczenia ekranu od razu wezmę, bo potem nigdy nie pamiętam, a ekran uwalony. Będzie nowy, śliczny laptopik, to zadbamy o ekranik. A jak? Takiej reakcji chcesz u kupującego. Albo na przykład, ej, 20 zł do bezpłatnej dostawy, to może kupię większą kartę pamięci, to się opłaca. Jeśli uda Ci się robić cross-selling i upselling w taki sposób, metryki pójdą w górę. I średnia wartość zamówienia, i długookresowa wartość klienta, i rentowność sklepu oczywiście.